Witam na dzisiejszej prezentacji. Dzisiaj porozmawiamy o tym, czy warto teraz kupować nieruchomosci. Dom na wynajem, dom do mieszkania. Czy warto? I pytanie mówi teraz. W jakiej znajdujemy się sytuacji? Trwa wojna na Ukrainie. Niedawno skończyła się, a może nie skończyła się pandemia. Może warto cofnąć się tak do początków pandemii i zobaczyć, co wówczas się działo, jak wówczas ludzie się zachowywali, jakie wówczas były prognozy i co wydarzyło się później. Tak więc na początku pandemii Bank of England ostrzegał nas, że będzie krach na rynku, że ceny spadną nawet o szesnaście procent ze względu właśnie na pandemię, na lockdowny. Dużo ludzi spodziewało się jakiegoś załamania, no bo ludzie, niektórzy ludzie stracili pracę, dużo biznesów było zamkniętych. Jednak nic takiego nie nastąpiło. Ceny w ciągu dwóch lat, w ciągu ostatnich dwóch lat wzrosły o około dwadzieścia cztery procent. Także co było przyczyną tego wzrostu? Niektórzy komentatorzy dopatrują się tutaj takich czynników, jak tego, że dużo ludzi wstrzymało się na początku z decyzją o kupnie i powstał tak jakby nagromadziło się ogromne zapotrzebowanie. I w pewnym momencie ci ludzie stwierdzili, a jednak kupujemy, i te nagromadzone zapotrzebowanie wypłynęło na rynek. Jednym z kolejnych takich powodów jest to, że w Anglii buduje się zbyt mało domów w stosunku do tego, ile potrzeba. W Anglii jest przyrost naturalny, nieduży, ale jednak jest, plus ciągle dopływają tutaj osoby, imigranci z innych krajów, czy to osoby przyjeżdżające do pracy, czy na studia. Większość z nich później tutaj zostaje na stałe. W trakcie pandemii doszło też do czegoś takiego, że ludzie zaczęli szukać domów poza Londynem, na obrzeżach Londynu, na obrzeżach dużych miast, poza dużymi miastami. To też jakby nakręciło koniunkturę. <clears throat> Odsetki są nadal niskie. Jednym z takich powodów, który jest podawany, który wpłynął na te zwiększone zapotrzebowanie, jest to, że rząd, obawiając się krachu, zniósł stamp duty, czyli podatek od zakupu nieruchomosci. No, trudno nie zgodzić się z, z tymi argumentami. Niemniej myślę, że jednym z takich głównych powodów jest to, że ludzie, którzy zdołali oszczędzić jakieś pieniądze albo mają jakiś większe, większy majątek, trzymają pieniądze w bankach, Zastanawiają się, tak, co się teraz będzie działo. Patrzą dookoła i widzą wzrost cen wszędzie, wzrost cen nieruchomosci, wzrost cen w sklepach, wzrost na stacjach benzynowych i zaczynają myśleć, tak? Czytać, analizować. I co się okazuje, że już teraz widać i o, nawet oficjalne statystyki teraz już o tym mówią, że mamy do czynienia ze wzrostem inflacji. Mówi się, że jest sześć procent inflacji, ale warto tutaj wspomnieć to, że rząd już kilkakrotnie zmieniał sposoby liczenia inflacji. Gdyby liczyć inflację starymi sposobami, to ta inflacja byłaby około dziesięć procent. Czyli przykładowo, jeżeli ktoś trzyma oszczędności w banku, to mniej więcej tak po, po dziesięciu latach te jego oszczędności są o połowę mniej warte. Inflacja po prostu niszczy pieniądze. I teraz co, co taki człowiek, który uzbierał jakieś pieniądze, tak, no to, no to ciężko pracował, nie wiem, inwestował, tak, i teraz się zastanawia, no trzymać pieniądze w banku i stracić pięćdziesiąt procent? Może jednak coś z tym zrobić. Ale co? Zainwestować na giełdę, w złoto, kryptowaluty. Tutaj trzeba mieć trochę już bardziej, więcej specjalistycznej wiedzy. Pewno jest to dobre, tak, do rozważenia. Niemniej tu trzeba się już edukować bardzo mocno. Natomiast nieruchomosci są rozumiane przez większość ludzi. Czy działki, czy to domy. Wiadomo, można to wynająć, trzymać puste, sprzedać. Każdy mniej więcej z nas, <clears throat> każdy z nas mniej więcej rozumie, tak, ten rynek, jak on działa. Każdy z nas ma dom, tak, także może to dotknąć, ma doświadczenie. Nie jest to tak jak przykładowo cryptocurrencies czy, czy, czy akcje na giełdzie, gdzie większość ludzi jednak nie miała nigdy w życiu z tym do czynienia. Także myślę, że to jest właśnie ta inflacja i oczekiwanie inflacji. To jest to, co napędza obecnie rynek nieruchomosci. I teraz powstaje pytanie. Jeśli mamy już pieniądze na jakiś depozyt albo zbieramy i myślimy sobie, o kurczę, jak te ceny idą do góry, to niemożliwe, żeby tak szły cały czas. Pewnie za chwilę będzie jakiś krach. Za chwilę to się zatrzyma, wtedy znajdziemy super okazję i super zarobimy na tym, tak, na tej okazji, bo ceny spadną. Może tak będzie, ale jeśli rozejrzymy się dookoła i zobaczymy, jak ceny żywności, ceny paliwa idą do góry, to wydaje mi się, że do tego nie dojdzie. Spójrzmy teraz na Ukrainę, tak? To jeden z największych producentów żywności. Nie wiadomo, czy w tym roku zasieją tam zboże, czy je zbiorą, czy Rosjanie im to ukradną. Plus przykładowo ceny, ceny paliwa do traktorów pójdą do góry, ceny nawozów idą do góry.
Ceny materiałów budowlanych niektórych poszły o ponad trzydzieści procent do góry. Także zadajmy sobie pytanie, w jaki sposób deweloper budujący nowe domy może obniżyć ich cenę, jeśli cena materiałów budowlanych poszła trzydzieści procent do góry? To w jaki sposób cena końcowa nieruchomosci może spaść o trzydzieści procent, dziesięć procent, nie wiem, dwadzieścia procent, kiedy cena wybudowania poszła o trzydzieści procent do góry? Tak mówiąc w skrócie, tak? <clears throat> Także zastanawianie się, czy, czy ceny pójdą w górę, w dół, w dzisiejszych czasach, myślę, że powoli traci sens. Jest to bardzo trudne do przewidzenia. Niemniej jednak, jeżeli to, co obserwujemy dookoła, wszystko wskazuje na to, że ten ruch jest jednak do góry. England oczywiście będzie próbował, bank centralny, tak, angielski będzie próbował jakby walczyć z tą inflacją. No ostatnio odsetki zostały podniesione o zero przecinek dwadzieścia pięć procent. To, co widzimy ostatnio, co bank, jak banki się zachowują, to, to widzimy tutaj wzrost biurokracji, tak, aplikacje, cała pro, procedura zakupu domów przedłuża się średnio o dwa trzy miesiące. Ciężko powiedzieć dlaczego. Czy banki próbują coś ograniczyć, czy, czy, czy po prostu nie wyrabiają się z pracą? Nie mam odpowiedzi. Jednak widać tutaj pewne, pewne spowolnienie, tak, w tych wszystkich procedurach i, i nie wiem, może to jest próba ograniczania tego popytu. Ciężko powiedzieć. <clears throat> Niemniej, tak już podsumowując, wydaje mi się, że taniej nie będzie. Nie ze względu na to, że jest taki wielki popyt, tylko ze względu na to, że jest inflacja. Inflacja obecnie wynosi około dziesięć procent. Ceny nieruchomosci w ostatnim roku poszły do góry jedenaście procent. Czyli można powiedzieć, że ceny nie poszły do góry. One stoją w, w tym samym miejscu, tak, mniej więcej, tylko po prostu ceny wszystkiego idą do góry. Także oszczę-, jeżeli ktoś chce oszczędzać, żeby odłożyć większy depozyt, żeby wziąć mniejszą pożyczkę, jest to bardzo trudne, bo cena domu będzie szybciej szła do góry, niż my będziemy w stanie oszczędzać. Tak to obecnie wygląda. No jeżeli chodzi o stronę, o stronę popytu, tak, no tutaj też ciężko przewidzieć, ale wydaje mi się, że te zapotrzebowanie też może rosnąć. Dlaczego? Wydaje mi się, że te miliony ludzi uciekających z Ukrainy, one nie zostaną w Polsce czy w Rumunii. Duża ich część przyjedzie do Wielkiej Brytanii, Niemiec, Kanady. Także tutaj też będziemy mieli nową falę emigracji.
Powiedzmy tych biednych ludzi, tak, którzy uciekli z niczym, ale będą też ludzie bogaci, którzy przenoszą swoje firmy. Także ta pierwsza grupa będzie potrzebowała domów na wynajem, druga grupa będzie kupywać domy. Także ta strona, strona, jeżeli chodzi o popyt, wydaje mi się, że też będzie delikatnie rosnąć, tak, z, z roku na rok, jeśli nie dojdzie do jakiegoś szybkiego rozstrzygnięcia na Ukrainie. Także to, to głównie to, co tutaj rozważam, to dotyczy takiej sytuacji, gdy ktoś planuje dom, dom, kupno domu do mieszkania. Myślę, że kupno domu do mieszkania zawsze się opłaca. Jeśli wynajmujemy, to tracimy sto procent pieniędzy. Za dwadzieścia trzydzieści lat żadnych pieniędzy, które zapłaciliśmy za rent, nie odzyskamy. Są to stracone pieniądze w stu procentach. Jeśli tam obawiamy się jakiegoś krachu czy jakiegoś zastoju, no to nie wiem, no te ceny niech spadną dziesięć procent, dwadzieścia procent, niech będzie trzydzieści procent. Więc powiedzmy, nasz dom jest tańszy teraz tak o dziesięć procent, ale jeżeli wynajmujemy, no to tracimy sto procent tych pieniędzy. Niemniej nawet gdyby doszło do jakiegoś krachu, wydaje mi się, że ta presja inflacyjna będzie wypychać ceny do góry. Wszystkiego, żywności, domów, paliwa. Tak, tak to wygląda, jeżeli czegoś jest za dużo, tak? Traci to swoją wartość, także pieniądz traci wartość. Tutaj mam dla Was jeszcze taki, taki wykres, <clears throat> jak mniej więcej rynki finansowe zachowywały się po każdej wojnie. Możemy tu tak mniej więcej zobaczyć, że w okresie od dwóch do czterech lat większość ludzi zapominała o wojnie, że tak można powiedzieć, no, może ekonomia, biznes zapominał i, i, i tu nastąpiło, wszystko powracało do normy, czy rosło, szło do góry, tak? Bardziej szczegółowy wykres od lat dziewięćdziesiątych. Tu może taka ciekawostka, warto zobaczyć na rok dwa tysiące ósmy, kiedy był ten krach finansowy, tak jak niektórzy mówili, koniec świata. Wtedy to banki zaczęły drukować masowo pieniądze. Wtedy te pieniądze nie trafiały na, na, na rynek takiej realnej ekonomii, tak, do sklepów, do nas, do biznesów. Um, Te pieniądze głównie spowodowały inflację aktywów, tak, czyli na giełdzie, plus też nieruchomosci. Można zobaczyć, jak pięknie giełda idzie do góry. Nieruchomosci wtedy też poszły do góry, mniej więcej sto procent, tak, w tym, w tym okresie, po tym krachu. I teraz zobaczmy coronavirus, pandemic. Krach, a później co? Wszystko idzie do góry, jak rakieta.
Będzie dalej, ciężko powiedzieć, <laughs> jak ten wykres będzie wyglądać. Może będzie jakiś krach niedługo, może będzie jakiś reset finansowy, ciężko powiedzieć. Niemniej ta, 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 ta fala pieniędzy, ona każdy krach wypycha do góry. To nie jest spowodowane tym, że nagle wszyscy zaczynają inwestować w nieruchomosci i zaczynają inwestować w giełdę. Czegoś takiego nie ma. To po prostu pieniądz traci wartość i poprzez to wszystkie aktywa idą do góry. Także oszczędzanie i czekanie na spadek cen, wydaje mi się to nierealne. Także jeśli miałbym kupować dom dla siebie, do mieszkania, myślę, że nie odwlekałbym decyzji. Niemniej jednak no, to nie jest porada inwestycyjna. Każdy powinien patrzeć na siebie, na swoje zdolności finansowe, na swój depozyt, na to, ile go stać płacić miesięcznej raty, tak? I tym bardziej to dotyczy osób, które planują inwestycje w zakup nieruchomosci na wynajem. Musicie rozważyć, tak, ile osiągniecie z wynajmu, jakie są odsetki. Musicie po prostu odrobić swoją lekcję, przeanalizować wszystko, policzyć sobie, czy wam się to opłaca. Także no, róbcie swoje, swój research, znajdźcie swoje możliwości. Jeśli macie jakieś wątpliwości, pytania, zapraszam do kontaktu. Link jest poniżej. Także możecie zadawać pytania, nawet najgłupsze. Także nie, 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 nie miejcie jakichś obiekcji. Będę starać się odpowiedzieć na każde pytanie. Jeśli nie będę potrafił odpowiedzieć, no to znam dużo ludzi, którzy są w, na, w, w tym, inwestują w nieruchomosci, jakieś kontakty z różnymi osobami, które remontują, tak, budują, wynajmują. Także jeżeli ja nie znam odpowiedzi, to zawsze można skontaktować się z kimś, z jakimś innym inwestorem. Wiadomo, nie każdy jest alfa i omegą. Warto korzystać z wiedzy innych, żeby ustrzec się też własnych błędów. Także zapraszam do kontaktu i oczywiście do polubienia naszej strony, polubienia prezentacji i mam nadzieję, że spotkamy się wkrótce na kolejnej prezentacji. Także pozdrawiam i do usłyszenia.